Witam wszystkich, dzień dobry. Na imię mam Hubert. Pracuję dla firmy Eurorhein X L Logistics od prawie ośmiu lat. Moja pozycja w tej firmie jest jako brygadzista, ale również jako operator wózka widłowego. Moim zadaniem jest przewożenie palet, sztaplowanie palet na odpowiednie lokacje oraz skanowanie tych palet. To, że w firmie Euro-, Eurorhein, e, najlepszą rzeczą, którą tutaj jest, to jest to, że jest możliwość rozwijania się. Moje stanowisko pracy podoba mi się bardzo, e, zwłaszcza dlatego, że czasem jest tak, że robię kilka rzeczy naraz, więc czas w pracy ucieka, także czasem nawet człowiek się nie obejrzy, a już jest po, po godzinach pracy, więc naprawdę lubię to miejsce. Czy jestem dumny? Myślę, że, że tak, bo naprawdę e, pra-, pracując już, tu, już tutaj przez, e, cały okres, e, tych ośmiu lat, e, słuchania innych ludzi, gdzie, jak pracują, ich stanowiska pracy, jakie mają, e, no to naprawdę myślę, że tutaj jest super.